Ukochana córko, zatrzymaj się teraz tam, gdzie twoje stopy dotykają ziemi twojego istnienia i pozwól, aby święta cisza otuliła zgiełk twoich myśli, gdyż zstąpiłem ze sfer boskiego współczucia ze specyficzną misją, która nie może czekać ani sekundy dłużej. Szłaś w ciężkiej zbroi, uśmiechając się do świata, podczas gdy w środku krwawiłaś, myśląc, że nikt nie widzi wymiaru twojej walki, ale Pan wysłał mnie, aby rozbić tę skorupę samotności. Przygotuj swoje serce, córko, gdyż to, co niosę na moich skrzydłach, to objawienie, które będzie nie tylko słyszane przez twoje uszy, ale odczuwane przez twoją istotę. To coś, co to dotknie cię głęboko, sięgając poza skórę, prosto do korzenia twojego bólu i twojej nadziei. Jestem posłańcem wyznaczonym na ten moment Kairos i ogłaszam, że twój anioł, ten, który zebrał każdą twoją łzę w złotym kielichu, ma dla ciebie pilne przesłanie, które zmieni temperaturę twojego życia w tej chwili. Abyś zrozumiała, dlaczego to cię dotknie głęboko, muszę opisać stan twojej duszy tak, jak widzi go niebo. Żyłaś w stanie funkcjonalnego znieczulenia. Wykonujesz swoje zadania, opiekujesz się innymi, pracujesz, ale jest część ciebie, która zasnęła z powodu traumy. Pan pokazuje mi, że było konkretne wydarzenie, może ostre słowo wypowiedziane przez kogoś, kogo kochałaś, lub nagła strata, która sprawiła, że podświadomie zdecydowałaś, by nie czuć już nic tak intensywnie, by nie cierpieć. Ale pilne przesłanie brzmi tak. Bóg rozmraża dzisiaj twoje serce. Mówi, że nie zostałaś stworzona do chłodu przetrwania, ale do ciepła obfitego życia. Dotyk, który teraz czujesz, ten dreszcz lub nagła chęć płaczu, to skalpel Boga usuwający bryłę lodu. Duch Święty objawia mi, że pilność tej wiadomości wynika z decyzji, którą masz zamiar podjąć. Jesteś na rozdrożu, myśląc o rezygnacji z czegoś ważnego, marzenia, związku, a nawet samej siebie. Wróg szeptał, że nie warto, że jest za późno. Ale anioł krzyczy, zatrzymaj się. Nie podejmuj trwałych decyzji w oparciu o tymczasowy ból. To, co widzisz dzisiaj, to mgła, a nie krajobraz. Bóg wysyła gwałtowny wiatr, by oczyścić twoje widzenie. Jeśli teraz się poddasz, stracisz plony, które są zaledwie kilka metrów pod powierzchnią. Pilność ma na celu powstrzymanie cię przed dokonaniem aborcji twojego cudu. Bądź czujna na fizyczny ból w klatce piersiowej lub gardle. Czy czułaś ostatnio ucisk w piersiach, jakby leżał tam fizyczny ciężar, albo gulę w gardle, która uniemożliwia ci wypowiedzenie twojej prawdy? To nie choroba, to stłumiona energia emocjonalna. To słowa, które przełknęłaś, urazy, których nie przetworzyłaś. Głęboki dotyk dzisiaj przychodzi, by uwolnić to ciśnienie.
Anioł kładzie teraz rękę na twojej piersi. Weź głęboki oddech. Wydychając, wyobraź sobie, że wydalasz ciemny dym. To gorycz wychodzi. Uzdrowienie zaczyna się od wewnątrz na zewnątrz. Zauważysz, że od jutra twój oddech będzie lżejszy. Istnieje tajemnica dotycząca imienia kogoś, kto odszedł. Pan pokazuje mi, że tęsknota za kimś, kto już umarł, lub kto nagle zniknął z twojego życia, była czarną dziurą w twojej radości. Zastanawiasz się, czy ta osoba wie, przez co przechodzisz, lub czy byłaby z ciebie dumna. Wiadomość anioła jest pocieszeniem, miłość nie umiera. Duchowe połączenie pozostaje. Bóg czci pamięć sprawiedliwych. Nie idziesz sama. Jest obłok świadków kibicujących tobie. Użyj tej tęsknoty nie jako kotwicy, która trzyma cię w przeszłości, ale jako paliwa, by uhonorować dziedzictwo w przyszłości. Pan ostrzega mnie przed próbą kradzieży twojej tożsamości. Ktoś, lub jakaś sytuacja, próbował sprawić, byś uwierzyła, że jesteś mniej. Mniej zdolna, mniej piękna, mniej godna. Sprawili, że czułaś się mała, by oni mogli czuć się wielcy. Ale to dotknie cię głęboko przychodzi, by przywrócić ci koronę. Jesteś córką króla. Twoja wartość nie została zdefiniowana przez opinię tych, którzy nie potrafili cię kochać, została zdefiniowana przez krew Chrystusa. Anioł przynosi ci dzisiaj duchowe lustro. Spójrz w nie. Zobacz wojowniczkę, mądrą i cenną kobietę, którą jesteś. Kłamstwo o byciu nieistotną zostaje teraz złamane. Jest szczegół dotyczący cyfry piąte. Będziesz widzieć cyfrę 5 wielokrotnie, lub coś wydarzy się za 5 dni, lub o godzinie 5. Cyfra 5 to liczba łaski. Oznacza to, że otrzymasz coś, na co nie zasłużyłaś swoim wysiłkiem, ale co zostanie ci dane z przychylności Boga. Może to być prezent, okazja lub przebaczenie. Łaska pokryje twoje błędy. Tam, gdzie popełniłaś błąd, łaska wypełni. Tam, gdzie ci brakowało, łaska będzie w nadmiarze. Przygotuj się na niezasłużoną przychylność, która wprawi twoich wrogów w zakłopotanie. Czujesz ciepło w dłoniach lub stopach? To namaszczenie odbudowy. Bóg użyje twoich rąk, by odbudować to, co zostało zburzone. Myślałaś, że twoje życie jest w ruinie, ale Bóg widzi plac budowy. Da ci strategię, siłę i zasoby, byś wzniosła mury swojej nowej historii. A twoje stopy zostaną zaprowadzone do miejsc honoru.
Wejdziesz do sal, gdzie twoje imię będzie szanowane. Wstyd przeszłości zostanie wymazany przez chwałę teraźniejszości. Widzę, że ta wiadomość odblokuje twoje życie finansowe. Twój ból emocjonalny był powiązany z blokadą twoich zasobów. Smutek pożerał twoją kreatywność. Ale w miarę jak ten głęboki dotyk uzdrawia twoją duszę, twój umysł obudzi się dla pomysłów pomyślności. Anioł wręcza ci złoty klucz. Istnieją drzwi zaopatrzenia, które były zamknięte przez twoje niedowierzanie i smutek. Teraz, z lekką duszą, przekręcisz ten klucz. Pieniądze przyjdą nie tylko na opłacenie rachunków, ale na realizację marzeń. Uważaj na sen o wodzie. W najbliższych dniach będziesz śnić o wodzie, morzu, rzece, deszczu lub wodospadzie. Jeśli woda będzie czysta, jest to potwierdzenie oczyszczenia. Jeśli będzie wzburzona, jest to ostrzeżenie o szybkiej zmianie. W każdym razie woda symbolizuje Ducha Świętego obmywającego Twoją historię. Nie bój się zmoknąć w obecności Boga. Pozwól Mu zabrać wszystko, co nieużyteczne. I zasłona się unosi, by objawić, że masz dar uzdrawiania. Przeszłaś przez tyle bólu, ponieważ Bóg trenował cię, byś była uzdrowicielką. Twoje doświadczenie, twoje blizny będą lekarstwem dla innych kobiet. To, co dotyka cię głęboko dzisiaj, by dotknąć innych jutro. Nie jesteś ofiarą, jesteś ekspertką od przetrwania i przezwyciężania. Twoja służba, czy to w kościele, w pracy czy w rodzinie, narodzi się z twojego uzdrowionego bólu. Ale uważaj teraz, gdyż zasłona unosi się nieco bardziej, a moje duchowe oczy wychwytują za kulisami szczegół, który sprawi, że twoja krew zacznie płynąć szybciej, nie ze strachu, ale z absolutnego potwierdzenia. To, czego nie wiesz, a co niebo trzymało w tajemnicy aż do tej sekundy dla twojej ochrony, to fakt, że podczas gdy spałaś, stoczono bitwę zeszłej nocy. Pan pokazuje mi, że przygotowano pętlę, by uwięzić cię w sytuacji wstydu lub straty finansowej, ale twój anioł stanął w wyłomie. Obudziłaś się dzisiaj zmęczona, czy miałaś niespokojny sen? To nie była zwykła bezsenność, to było fizyczne odbicie duchowej walki. Pilne przesłanie brzmi, że pułapka została rozbrojona. Przeszłaś o włos od przepaści, ale ręka Boga pociągnęła cię do tyłu. Odetchnij z ulgą, gdyż niebezpieczeństwo, którego nawet nie widziałaś, zostało już zneutralizowane. I jest głęboka tajemnica dotycząca dźwięku, który usłyszałaś. Czy ostatnio słyszałaś, jak ktoś woła twoje imię, a kiedy się odwróciłaś, nikogo nie było? Albo słyszałaś brzęczenie w prawym uchu lub dźwięk dzwonka telefonu, który nie zadzwonił. Anioł mówi, że to nie jest w twojej głowie. To prorocze wezwanie.
Niebo próbuje dostroić częstotliwość do ciebie. Bóg chce powierzyć ci sekret dotyczący twojej przyszłości, ale hałas świata jest zbyt głośny. Instrukcja brzmi: kiedy to się powtórzy, odizoluj się. Idź do pokoju, zamknij drzwi i powiedz: mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Odpowiedź, której szukasz od lat, przyjdzie w słyszalnym szepcie w tych momentach dostrojenia. Bądź czujna na zmianę zachowania zwierzęcia. Jeśli masz zwierzęta domowe, lub jeśli spotkasz zwierzę na ulicy, obserwuj. Zwierzęta widzą świat duchowy. Jeśli twój pies lub kot stanie i będzie patrzył w jeden punkt, lub jeśli zbliży się do ciebie z nadmierną ochroną, to dlatego, że widzą światło, które teraz z ciebie emanuje. Dotyk anioła zwiększył twoją duchową jasność. Stałaś się latarnią morską. Nawet natura rozpoznaje, że jest w tobie coś innego. Ta nowa aura przyciągnie dobrych ludzi i odepchnie tych o złych intencjach, bez potrzeby wypowiadania przez ciebie słowa. Duch Święty prowadzi mnie również do zgubionego przedmiotu, który się odnajdzie. Czy zgubiłaś coś ostatnio? Klucz, kolczyk, dokument lub coś tajemniczo zniknęło ci z oczu? Anioł uśmiecha się i mówi, że ten przedmiot został tymczasowo ukryty, by powstrzymać cię przed wyjściem w niewłaściwym czasie lub otwarciem drzwi, które nie powinny być otwarte. Teraz, gdy czas Boga się wyrównał, ten przedmiot pojawi się w oczywistym miejscu, gdzie już szukałaś. Kiedy go znajdziesz, nie mów ale szczęście. Powiedz dziękuję za ocalenie. To namacalny znak, że czas straty się skończył, a czas restytucji się zaczął. Istnieje sekret dotyczący daty w kalendarzu. Anioł zaznacza dzień 12 lub 21, może to być ten miesiąc lub następny. Pan mówi, że niepokoiłaś się o termin lub odpowiedź, która się opóźnia. Ale w tych konkretnych datach nastąpi odblokowanie. Dokument zostanie podpisany, wiadomość nadejdzie lub nastąpi przypadkowe spotkanie. Zaznacz te daty. Są to portale okazji. To, co wydawało się być w stagnacji, ruszy z prędkością, która sprawi, że zakręci ci się w głowie z radości. Przygotuj się na wrażenie zapachowe. Nagle poczujesz delikatny zapach perfum, jak róże lub mirra, w miejscu, gdzie nie ma kwiatów, lub poczujesz zapach jedzenia, które przypomina ci dzieciństwo i komfort. To jest balsam z Gilead. Bóg leczy twoje traumatyczne wspomnienia poprzez zmysły.
Ten aromat przyjdzie, by uspokoić nadchodzący atak lęku. Kiedy poczujesz ten zapach, wiedz, że anioł jest fizycznie przy tobie, tworząc atmosferę pokoju pośrodku wojny. A tajemnica gęstnieje wokół kogoś, kto obserwuje cię z daleka. Jest osoba, która się oddaliła, ktoś, z kim komunikacja została zerwana, kto śni o tobie wielokrotnie. Anioł pokazuje mi, że ta osoba budzi się z przyspieszonym biciem serca, czując ciężar żalu lub tęsknoty. To dotknie cię głęboko, dotyka również jej. Bóg zakłóca sen tego, kto jest ci winien honor lub zadośćuczynienie. Nie musisz za nią biegać. Duch Święty wykonuje ciężką pracę przekonywania twardego serca. Przygotuj swój telefon, ponieważ nadejdzie nieoczekiwana wiadomość, zaczynająca się od „Dużo o tobie myślałem”. Widzę, że istnieje obietnica dotycząca twojego domu. Czy patrzyłaś na ściany swojego domu i miałaś ochotę coś zmienić, pomalować lub wyjść stamtąd, bo atmosfera wydawała się ciężka? Anioł mówi, że odbywa się duchowe sprzątanie w czterech kątach twojego mieszkania. Poczujesz chęć wyrzucenia starych rzeczy. Zrób to. To proroczy akt zwalniania miejsca na nowe meble błogosławieństwa. Twój dom będzie znany jako dom pokoju. Kto wejdzie przez twoje drzwi, natychmiast poczuje obecność Boga. Uważaj na zmianę w twoim widzeniu. W najbliższych dniach zobaczysz kątem oka świetliste kształty lub nagłe błyski. Nie bój się. To aniołowie posłańcy zajmujący pozycję. Twój wzrok duchowy się otwiera. Zaczniesz mieć dar rozeznawania duchów, będziesz wiedziała, kto jest fałszywy, a kto prawdziwy, tylko jednym spojrzeniem. Ten dar jest twoją bronią obronną na nową porę roku. I tak balsam został wylany, a wiadomość dostarczona. Twoja dusza została dotknięta nieludzkimi rękami, ale samym współczuciem Boga. Lód stopniał, mur runął, a ty jesteś gotowa, by znów zakwitnąć. Dziękuję ci, umiłowana córko, że pozwoliłaś niebu wejść w twoją świętą przestrzeń. Jeśli ta wiadomość przeniknęła do twoich najgłębszych warstw i jeśli poczułaś uścisk anioła potwierdzający twoje zwycięstwo, nie zachowuj tego uzdrowienia tylko dla siebie. Udostępnij tę wiadomość komuś jeszcze. Świat jest pełen ludzi znieczulonych przez ból, którzy potrzebują boskiego dotyku, by znów poczuć życie. Udostępniając ten film, stajesz się kanałem cudów w życiu innej osoby. Aby potwierdzić, że otrzymałaś swoje uzdrowienie, że twoje widzenie jest otwarte i że jesteś gotowa na nowe, zejdź teraz do komentarzy. Napisz, jako dekret wiary i wiecznej wdzięczności, zdanie, które pieczętuje twój pakt z boską siłą. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
I abyś nadal była prowadzona przez to światło, abyś nie przegapiła żadnego znaku, który wyśle ci niebo, kluczowe jest, abyś dołączyła do naszej rodziny. Zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Nie przestawaj czuwać. A przede wszystkim aktywuj dzwoneczek powiadomień. Niech będzie on codziennym znakiem, że nigdy nie jesteś sama i że twój anioł jest zawsze blisko.